Mówi się, że bramkarz powinien być szalony, porywczy, wulgarny i despotyczny w stosunku do obrońców. A co jeśli wam powiem, że można mieć pseudonim Bambi ze względu na spokój oraz opanowanie i być przy tym czołowym bramkarzem świata? Dziś przedstawimy wam sylwetkę prawdziwego bramkarskiego dżentelmena, ostoję reprezentacji Polski oraz walijskiego Swansea, Łukasza Fabiańskiego. Fabian urodził się osiemnastego kwietnia tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego piątego roku w Kostrzynie nad Odrą, jednak wychowywał się w maleńkich Słubicach. Jak wspomina, jego rodzinny dom był skromny, jednak otaczali go kochający rodzice. Łukasz w jednym z wywiadów powiedział, że odziedziczył po nich pewne cechy. Po mamie urodę, a po tacie pracowitość. I trzeba przyznać, mając wsparcie bliskich, kariera musiała się rozwijać w odpowiednim tempie. Kariera, która rozpoczęła się w wieku czternastu lat właśnie w słubickiej Polonii. Następnym krokiem była słynna szkoła bramkarska i klub M S P Szamotuły. Jeszcze przed trafieniem do poważnej piłki uczył się piłki seniorskiej w takich miejscowościach jak Drezdenko, Brodnica i Gniezno. W dwa tysiące czwartym roku podpisał zawodowy kontrakt z Lechem Poznań. Również w tym roku Łukasz był na stażu w Arsenalu, jednak zdecydował się wrócić do Polski, chociaż w Kolejorzu był tylko rezerwowym. Dlatego też w przerwie zimowej przeniósł się do Legii, gdzie po odejściu z klubu Artura Boruca zadebiutował w rozgrywkach Ekstraklasy w kolejnym sezonie. I to właśnie w rozgrywkach dwa tysiące piątym dwa tysiące szóstym Łukasz zdobył Mistrzostwo Polski oraz tytuł najlepszego bramkarza. To drugie osiągnięcie udało mu się powtórzyć również rok później. Tak znakomita gra w Legii poskutkowała transferem do ligi jego marzeń – Premiership. Jednak zanim o nowym rozdziale, jakim był londyński Arsenal. Właśnie za czasów gry w Warszawie Łukasz otrzymał pseudonim Bambi, gdyż jego koledzy z klubu zobaczyli go na premierze właśnie tego filmu. Zresztą Łukasz od zawsze był profesjonalistą. Nie było mowy o imprezach, a nawet jego obecna żona Anna wspomina, że najważniejsze były treningi, a dopiero na drugim miejscu randki. Jednak mimo to są teraz szczęśliwym małżeństwem.
Zresztą Łukasz ma w sobie coś, przez co nie da się go nie lubić. I można to usłyszeć zarówno od kolegów z boiska, jak i od księdza z parafii, w której Łukasz brał ślub. To właśnie on powiedział w czasie rozmowy z naszym scenarzystą, że Łukasz jest normalnym, bardzo sympatycznym facetem. Prawdziwym wzorem dla wszystkich. Zwłaszcza dla ministrantów, których obdarował autografami i wraz z małżonką stanęli do wspólnego zdjęcia. Podpisanie kontraktu z Arsenalem miało pozwolić Fabianowi na wypłynięcie na głębokie wody. W barwach kanonierów zadebiutował dwudziestego piątego września dwa tysiące siódmego roku w meczu Pucharu Ligi z Newcastle wygranym przez jego zespół dwa zero. Na pierwszy mecz w Premiership przyszło mu czekać aż do dwudziestego ósmego kwietnia i meczu z Derby County zakończonego wynikiem sześć dwa. Cały sezon natomiast zakończył z ośmioma występami, a kolejną kampanię również rozpoczął jako bramkarz rezerwowy, lecz dostał szansę debiutu w Lidze Mistrzów w meczu z tureckim Fenerbahce. Do końca sezonów dwa tysiące osiem dwa tysiące dziewięć i dwa tysiące dziewięć dwa tysiące dziesięć pozostawał zmiennikiem alumni, pojawiając się na boisku sporadycznie. Nie był to dobry okres w karierze Łukasza. Musiał się wtedy zmagać z falą krytyki na Wyspach, gdyż duża część jego występów była poniżej jego możliwości. Dorobił się wtedy przezwiska Flappy Hanski, co w wolnym tłumaczeniu oznacza puszczalski. I kto wie, może właśnie takie zdarzenia zmotywowały Łukasza do tego stopnia, że w kolejnym sezonie dostał szansę gry w derbach Londynu na White Hart Lane z Tottenhamem. Arsenal wygrał cztery jeden po dogrywce. Łukasz rozegrał dobry mecz, jednak popełnił błąd przy bramce Robbiego Keane'a, do czego później sam się przyznał. To nie zniechęciło jednak Arsena Wengera do stawienia na Polaka. Ten odpłacił mu w meczu z Partizanem Belgrad, w którym zagrał świetnie, między innymi broniąc w ostatnich minutach rzut karny. Francuski menadżer kanonierów przyznał wówczas, że to w końcu zawodnik, którego od dawna widzieliśmy na treningach. Po kolejnych świetnych spotkaniach z czystym kontem przeciwko Manchesterowi City, Wolverhampton i Evertonem, Łukasz w Anglii stał się popularny, a o feralnym pseudonimie zapomnieli wszyscy. Znów z ust coacha Arsenalu padły słowa, że Łukasz jest bramkarzem na stałe, a w niedalekiej przyszłości może stać się najlepszym bramkarzem Premier League. I pewnie tak by było, gdyby nie kontuzja odniesiona w meczu z Manchesterem City piątego stycznia dwa tysiące jedenastego roku. Uraz okazał się na tyle poważny, że wyeliminował go z gry do końca sezonu. W następnym musiał ponownie pogodzić się z rolą rezerwowego, bo do pierwszego składu przebił się Wojciech Szczęsny. To właśnie w tamtym czasie mówiło się, że Łukasz jest najlepszym rezerwowym na świecie. Niestety sytuacja w klubie nie uległa zmianie, choć w kolejnych sezonach Łukasz jeszcze nie raz został bohaterem kibiców Arsenalu. Choćby w jego ostatnim sezonie, kiedy to w półfinale Pucharu Anglii przeciwko Wigan obronił dwa rzuty karne, a w meczu finałowym z Hull City bronił wyśmienicie i doprowadził kanonierów do pierwszego od dziesięciu lat trofeum.
Tak zakończył nie do końca spełniony rozdział pod tytułem Arsenal Londyn, przenosząc się w letnim okienku do Walii, a konkretnie do ówczesnego beniaminka Premier League, Swansea. Sezon dwa tysiące czternaście dwa tysiące piętnaście rozpoczął z wysokiego C od zwycięstwa dwa jeden z Manchesterem United. Łukasz szybko stał się filarem walijskiej ekipy w trzydziestu siedmiu ligowych meczach, zachowując czyste konto. Poskutkowało to wyborem właśnie zawodnika ze Słubic najlepszym bramkarzem ligi oraz najlepszym zawodnikiem zespołu Swansea przez prestiżowy magazyn cztery cztery dwa. W następnych rozgrywkach jego rola nie zmieniła się, jednak czyste konto zachował w dziewięciu meczach. Był bliski zdobycia bramki w meczu na Old Trafford z United, jednak piłka po jego strzale minimalnie minęła słupek. Sam Fabiański został bardzo pochwalony, ponieważ w bramce tego dnia grał rewelacyjnie. W Walii kibice go pokochali, a on odwdzięcza się nie tylko dobrą grą, lecz upominkami, którym ostatnio obdarzył młodego kibica Swansea za najlepsze wykonanie klubowej przyśpiewki. Wracając jednak do futbolu, kwintesencją sezonu dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście miał być występ na Euro. Jednak zanim o turnieju we Francji, przyjrzyjmy się kilku ważnym faktom. Łukasz Fabiański zadebiutował w pierwszym zespole dwudziestego ósmego marca dwa tysiące szóstego roku w meczu z Arabią Saudyjską. Mimo młodego wieku i ubogiego stażu Paweł Janas zdecydował się wziąć go na mundial do Niemiec w miejsce Jerzego Dudka. W kolejnych latach Łukasz w kadrze grywał sporadycznie, jednak regularnie był powoływany. Pojechał z kadrą do Austrii i Szwajcarii na Euro dwa tysiące osiem, ale i tam musiał pogodzić się z rolą rezerwowego. Pech nie opuszczał Łukasza przed turniejem rozgrywanym w Polsce, gdzie na jednym z treningów doznał kontuzji barku. Chociaż poprawmy się. Według relacji ówczesnych kadrowiczów cała sytuacja miała miejsce już po zakończeniu ćwiczeń, kiedy to Marcin Wasilewski i właśnie Fabian zostali na wykonanie jeszcze jednego karnego. Karnego, który pokrzyżował udział Łukasza w Euro dwa tysiące dwanaście. Co się jednak odwlecze, to nie uciecze. Do bramki Polaków na dobre wrócił dopiero w dwa tysiące piętnastym roku i w pojedynku z Irlandią w eliminacjach Euro. Do końca tych szczęśliwych dla Polaków rozgrywek nie oddał miejsca w pierwszym składzie, będąc filarem naszej kadry, w niektórych momentach ratując nasz zespół z opresji. Już wtedy ci, którzy zarzucali mu, że nie potrafi bronić efektownie, musieli lekko ugryźć się w język. Jednak najwspanialsze w jego reprezentacyjnej karierze miało nadejść w czerwcu tego roku. Łukasz był w świetnej formie i przede wszystkim unikały go kontuzje. I tak oto dwunastego czerwca w meczu przeciwko Irlandii Północnej w bramce reprezentacji stanął Wojciech Szczęsny. Można powiedzieć, że ten zawodnik był w czasie zawodniczej kariery przekleństwem. Jednak Łukasz wiedział, jak sportową złość przekuć w zwycięstwo i gdy Wojtek doznał kontuzji, wszedł do bramki Polaków i coraz bardziej zachwycał świat. Apogeum formy przyszło w meczu ze Szwajcarią. Helweci przez długi czas nie mogli znaleźć sposobu na grę naszej defensywy i bramkarza.
I mimo tego, że Xherdan Shaqiri zdobył niesamowitą bramkę, to w tym dniu najjaśniej świeciła gwiazda Łukasza Fabiańskiego. Jego fenomenalne, niemożliwe wręcz interwencje po strzałach Rodrigueza i Derdiyoka dały Polakom szansę na awans do ćwierćfinału. Tam Łukasz bronił na bardzo wysokim poziomie, jednak znów pech dał o sobie znać, kiedy to piłka po strzale Renato Sancheza odbiła się od naszego zawodnika, powodując, że strzał był nie do obrony. Wiemy dobrze, jak zakończyło się to spotkanie. Wiemy też, jak bardzo Łukasz przeżył to wydarzenie. To właśnie słowa wypowiedziane w jednym z wywiadów najlepiej obrazują jego oddanie piłce nożnej. Bo jak inaczej nazwać, jeśli bohater kadry przeprasza ze łzami w oczach, że nie dał rady obronić rzutu karnego? Taki właśnie jest Łukasz Fabiański. Subtelny, spokojny, wyjątkowy walczak, profesjonalista w każdym calu. Niesamowity człowiek będący wzorem dla młodych ludzi, zwłaszcza pod względem skromności. I mimo że na jego szyi nie widnieje już srebrny łańcuch jego muzycznego idola Tupaka, to blask jego gry i poświęcenia w sercach polskich kibiców będzie świecił przez wiele lat. Łukasz, gratulujemy tak wspaniałej dotychczasowej kariery oraz życzymy Ci powodzenia w kolejnych latach grania. Jednak film ten niech będzie wielkim podziękowaniem naszej ekipy i widzów za dotychczasowy wkład w tak wielki poziom naszej reprezentacji. Mamy nadzieję, że na mundialu w Rosji nie będziesz musiał sobie wypominać nieobronionych karnych, a będziesz się cieszył z wielkich chwil polskiej piłki.